Czy król T V N u naprawdę został usidlony? Żaneta Rosińska przerywa milczenie i publicznie uderza w Kubę Wojewódzkiego. Jej słowa o mężu wywołały prawdziwe trzęsienie ziemi, czy to koniec wielkiej tajemnicy, którą od miesięcy żyła cała Polska? Przygotujcie się na historię o rzekomym małżeństwie, o trzy dekady młodszej partnerce i o prowokacji, która mogła wydarzyć się tylko w świecie najsłynniejszego dziennikarza w kraju. Czy to możliwe, że najbardziej zatwardziały kawaler w historii polskiego showbiznesu, człowiek, który z uciekania przed ołtarzem uczynił swoją życiową misję, ostatecznie powiedział sakramentalne tak? Kuba Wojewódzki i jego domniemana małżonka właśnie wrzucili do sieci granat, który rozsadził portale plotkarskie. Kiedy wydawało się, że historia o ślubie gwiazdora to tylko kolejny z jego genialnych żartów, Żaneta Rosińska opublikowała wpis, który stawia wszystko w zupełnie nowym świetle. Czy to publiczne wyznanie, czy może kolejna gra, która ma nas wszystkich wyprowadzić w pole? Aby zrozumieć skalę tego zamieszania, musimy cofnąć się do momentu, gdy Kuba Wojewódzki, goszcząc w swoim programie Wersów i Friza, wypalił prosto do kamery, że wziął ślub. Na dowód pokazał lśniącą na palcu obrączkę, wywołując lawinę spekulacji. Po głośnym rozstaniu z Anną Markowską dziennikarz nie afiszował się z żadną nową relacją, ale internauci szybko wytropili jego wybrankę. Obiektem westchnień dziennikarza okazała się Żaneta Rosińska pogodynka Dzień Dobry T V N, młodsza od niego o niemal trzydzieści lat. Choć para nigdy nie wrzuciła wspólnego zdjęcia, fani znaleźli dowody w postaci identycznych kadrów z wakacji, a zdjęcia od paparazzi tylko potwierdziły, że łączy ich coś więcej niż tylko praca w tej samej stacji. Atmosfera zgęstniała jeszcze bardziej, gdy na profilu Żanety pojawiła się seria zdjęć z rajskich wakacji. Prezenterka, pozując na tle luksusowych widoków, zdecydowała się na podpis, który natychmiast stał się hitem. Wykorzystując grę słów dotyczącą obserwowania na Instagramie, Żaneta publicznie nawiązała do swojego statusu. Mąż, który nadal twierdzi, że mnie nie followuje, napisała, bezpośrednio uderzając w Wojewódzkiego, który słynie z tego, że w mediach społecznościowych obserwuje jedynie garstkę osób. To publiczne wytknięcie mężowi braku zainteresowania jej aktywnością wywołało falę domysłów, czy to tylko niewinny żart, czy sygnał, że w ich relacji zaczynają pojawiać się pierwsze rysy. Warto dodać, że to nie pierwszy raz, kiedy Rosińska intryguje fanów tematem małżeństwa. Jakiś czas temu opublikowała filmik z wymownym podpisem: Mój mąż i ja postanowiliśmy, że nigdy nie będziemy kłaść się spać źli na siebie. Nie śpimy od soboty. Te słowa, choć brzmią jak żart, dla wielu są dowodem na to, że życie u boku tak silnej osobowości jak Kuba nie należy do najłatwiejszych.
Fani zastanawiają się, ile w tym prawdy, a ile kreacji na potrzeby mediów. Czy Żaneta jest jedyną osobą, która potrafi okiełznać temperament dziennikarza i publicznie mu dogryźć? Cała ta historia to fascynująca gra, w której prawda miesza się z prowokacją. Kuba Wojewódzki od lat bawi się z mediami, a Żaneta Rosińska zdaje się być idealną partnerką w tej zabawie. Każdy jej wpis o mężu to paliwo dla portali plotkarskich. Jeśli to małżeństwo rzeczywiście istnieje, jest to najbardziej tajemnicza relacja w polskim showbiznesie. Wojewódzki, który przez dekady cenił wolność, teraz milczy, pozwalając partnerce na publikowanie sugestywnych postów. Czy to milczenie jest wyrazem dojrzałości, czy częścią większego planu promocyjnego? Gdzie kończy się żart, a zaczyna prawdziwe życie pod obstrzałem plotek? Czy Kuba Wojewódzki w końcu znalazł kobietę, która potrafi mu publicznie rzucić wyzwanie? Słowa Żanety Rosińskiej sprawiły, że cała Polska znów patrzy na nich z zapartym tchem. A wy jak uważacie, czy to małżeństwo to najpiękniejsza historia miłosna ostatnich lat, czy tylko świetnie wyreżyserowany spektakl? Czekamy na wasze komentarze, bo ta drama o nieobserwowanym mężu to dopiero początek emocji w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Piszcie koniecznie, co o tym sądzicie.